10:39, podejście pierwsze, zaczynamy. Cześć, tu Lidka z kanału Yoga Teraz. Fajnie, że jesteś. Przed Tobą miękka, bardzo kobieca praktyka, która będzie zapraszać nas do przepływu, do kontaktu z oddechem. Także jeżeli jesteś gotowa, gotowy, stań z przodu maty i zaczniemy od delikatnej rozgrzewki. Ustaw się z przodu. Rozstaw stopy dzisiaj nieco szerzej i poprzepuszczaj ciężar ciała z prawej strony na lewą. Tak jakbyśmy przelewali wodę w wazie, w misce z prawej strony na lewą. Z lewej strony na prawą, do tyłu, do przodu. Prowadź w tym wszystkim oddech, rozluźnij barki, puść wszelkie oczekiwania. Bardzo dobrze. I tak kołysząc biodrami, pozwalając, aby barki swobodnie się poruszały, dodaj ruch głowy. Po łuku z prawej strony na lewą i swobodnie z powrotem. Być może barki zechcą się dołączyć. Być może znajdziesz swój wariant, który przynosi ci jeszcze więcej przyjemności. Bardzo dobrze. I teraz zatrzymaj się w centrum. Podnieś lewe ramię, przenieś lewą rękę na prawą stronę, zatocz łuk i teraz, gdy jesteś w delikatnym skłonie, zmień rękę prowadzącą. Prawa ręka w górę, wdech. I jeszcze raz, lewa ręka na prawą, po łuku, uginasz kolana, przechodzisz do skłonu i w skłonie zmieniasz prawą rękę na wiodącą. I jeszcze raz do centrum. Lewa ręka po łuku, ugnij kolana, zaokrąglij plecy i prawa ręka w górę. Bardzo dobrze. I teraz przejdź na palce stóp, unieś pięty, zrób wdech, wyciągnij się, wydłuż smukłe ciało i z wydechem opuść pięty, ugnij kolana i puść ciało w dół. Wdech, podnieś się do góry na ugiętych kolanach, podnieś ręce, sięgnij w górę, napnij pośladki i wydech, ciężko pięty w dół, całe ciało w dół. I jeszcze raz wdech na ugiętych kolanach w górę, pociągnij palcami do sufitu, podnieś godnie głowę i wydech, opuść pięty, całe ciało w dół i miękko podnieś się do góry. I teraz druga strona, prawa ręka na lewą stronę, zegnij kolana, zaokrąglając plecy, skłon i zmień lewą rękę na wiodącą, unosząc ciało.
Prawa ręka na lewą, zatocz koło i lewa ręka wyprowadza cię do góry i wdech. Prawa w lewo, wydech, skłon. Lewa w prawo, w górę. Bardzo dobrze. I teraz rozstaw stopy szerzej, pięty węziej, palce na zewnątrz, wyciągnij ręce do przodu. I teraz wysuwając biodra w tył, ugnij kolana, przejdź do pozycji malasany. I wyciągnij ręce do przodu, zacznij przechodzić ze stopy na stopę, wprowadzając ruch, być może ręce zechcą Ci pomóc. Szukaj właśnie nowych przestrzeni, odkrywaj to, co joga, ta sekwencja może dać Tobie teraz. Bardzo dobrze. I chwileczkę zostań w malasanie, czyli w tym takim naszym słowiańskim przykucu. Wyciągnij ręce w przód, zwiń dłonie w piąstki i zacznij zataczać koła piąstkami wokół przedramion. Troszeczkę wydłużaj plecy, osadzaj miednicę, kolana kieruj na zewnątrz i zmień kierunek. Jeszcze 3, 2, 1. Unosząc biodra, odłóż dłonie na ziemię, przejdź do psa z głową w dół. Troszkę wydłuż dystans, żeby mieć przestrzeń. Rozluźnij głowę i zacznij spacerować ze stopy na stopę. Szukaj tutaj płynności, gracji, jakości ruchu. Bardzo dobrze. I teraz zobacz, przekręć pięty w prawo, palce stóp w lewo. Przełóż lewą stopę za prawą i przechyl biodra mocno w prawo. Cały czas jesteś w kształcie psa z głową w dół. Rozluźnij głowę, możesz zatoczyć kilka kunią. I wróć do środka, skręć pięty w lewo, palce w prawo. I teraz przełóż prawą stopę za lewą. Łagodny ruch głową, rozciągaj prawy bok ciała. Pięknie. I wróć do centrum. Przejdź do klęku. 2, 3 oddechy w tej nowej pozycji dla naszego układu mięśniowego. I teraz zostaniesz na prawej ręce, skręcisz się w lewo, lewe kolano jako pierwsze, lewa ręka w górę, wdech. Skręć do nieba i wydech, opuść lewe kolano lewą dłoń. Skręć prawe kolano w górę, prawa ręka w górę, odciągnij w tył aktywny brzuch i wydech, ręka w dół. Lewa ręka, lewe kolano, wdech, odepchnij się od prawej ręki i wydech w dół. Prawa w górę, wdech Szukaj przestrzeni w barku, w głowie, w szyi. Opuść rękę ostatni raz. Lewa w górę. Spójrz za dłonią. I wydech. Opuść prawa w górę. Spójrz za dłonią. Otwórz szeroko oczy. Subtelnie uśmiechnij się do siebie. I wydech. Bardzo dobrze. Połącz teraz stopy, opuść pośladki do pięt, opuść czoło. Rozluźnij ramiona, rozluźnij górę ciała. Poddychaj chwilkę przez usta. Bardzo dobrze. Łagodzący wydech. Pięknie. Teraz spójrz przed siebie, wyciągnij ręce w przód, przejdź do klęku podpartego. Podwiń delikatnie palce stóp. I teraz ściągnij łopatki, klatka piersiowa do przodu, wdech, wydech, ciężar ciała do tyłu, kość ogonowa pod siebie, plecy okrągłe. I teraz uginając łokcie, przechodzisz klatką piersiową do przodu, wdech. I znowu uginasz łokcie, podwijasz kość ogonową, koci grzbiet. I płynnie uginasz łokcie, wdech do przodu. I wydech, okrągłe plecy. I uginasz łokcie, wdech w przód. I uginasz łokcie, zaokrąglasz plecy. Zostań chwileczkę. Pięknie. I przejdź do pozycji stołu, kręgosłup neutralny. Delikatnie kość łonowa w stronę twarzy. I teraz unieś kolana w górę do pozycji deski. Teraz z pozycji deski unieś prawą nogę lekko ponad ziemię, tak aby Twoje prawe kolano było cały czas w linii z lewym. Aktywuj brzuch, prawy pośladek napięty. Opuść prawą nogę, wydech, lewa noga w górę. Palce lewej stopy obciągnięte, patrz na wprost, jeszcze dwa. Opuść stopę, pies z głową w dół. Rozluźnij teraz głowę. Wpuść oddech. Bardzo dobrze. I teraz stań na palcach stóp, napnij uda, podnieś wysoko pięty. I zaokrąglając plecy, wypychając górne plecy do góry, przejdź do deski. I teraz zobacz, ugniesz kolana, zrobisz plecy wklęsłe, przejdziesz do psa z głową w dół. Głęboko oddychaj, palce stóp zostają pięty w górę. I teraz wypychając górne plecy, fala kręgosłupem do deski. Ugnij kolana, plecy wklęsłe. Wejdź do psa z głową w dół. Jeszcze dwa razy. Wejdź na palce. Aktywuj nogi, wypchnij górne plecy. Deska. Ugnij kolana, kolana ponad ziemią. Plecy wklęsłe, pies z głową w dół.
I ostatni. Pięty w górę, wypchnij plecy, <laughs> ciężar ciała w przód. I ugnij kolana. Miękko wróć do psa z głową w dół. Bardzo dobrze. I teraz usiądź pośladkami na piętach. Zatocz kilka miękkich ósemek dłońmi. Bardzo dobrze. I teraz podnieś ręce w górę. Prawą rękę po łuku opuść z tyłu za stopą. Zrotuj bark i miękko wypychając biodra, unieś klatkę równolegle do ziemi. Pięknie. I opuść biodra. Ręka dołem wraca, wdech. I lewa ręka tyłem w linii ze stopami, wydech, wypychając miednicę. Unieś bioderka i opuść biodra, ręka dołem wraca. I z wydechem po łuku odłóż na momencik dłonie na uda. Rozluźnij barki. Zaproś oddech. Bardzo dobrze. I otwórz oczy. Przejdź do psa z głową w dół. Bardzo dobrze. Ugruntuj się na dłoniach. Dociśnij szczelnie dłonie. I teraz podnieś prawą nogę w górę. Napnij prawy pośladek i teraz unieś lewą piętę, uginając prawe kolano, wyrzuć prawą stopę aż do dłoni. I teraz lewa dłoń pod lewy bark, prawe ramię na wprost i na wdechu po łuku przesuń rękę do tyłu, angażuj łopatkę, wdech i wydech, ręka wraca, próbujesz dotknąć przed ramieniem ziemi. Wdech, prostuj lewy łokieć, prawa ręka w tył. I wydech, ręka wraca. Prawy łokieć do ziemi, lewy łokieć uginasz. I jeszcze dwa, wdech. Lewa noga prosta, wydech, powrót. I jeszcze raz wdech. I wydech. Świetnie. Opuść dłoń do dłoni. Przejdź do psa z głową w dół. Popraw ułożenie dłoni, rąk. Odpychając się od dłoni, wyciągaj boki ciała, tak żeby ciężar ciała przechodził z rąk na nogi. I teraz unieś lewą nogę w górę, podnieś lewą piętę, wdech. Z wydechem przyciągnij kolano do klatki, wyrzuć stopę pomiędzy dłonie z determinacją. Prawa dłoń zostaje, lewa ręka w przód. I teraz po łuku wdech, odprowadź lewą rękę w tył. I wydech, uginając prawy łokieć, opuszczaj lewy łokieć w dół.
Wdech, lewa ręka po łuku w tył i wydech w dół. Jeszcze dwa razy. Pamiętaj, że zawsze możesz zrobić wariant lżejszy, czyli na przykład z kolanem na ziemi. W zależności jaki jest dzisiejszy Twój stan. Wdech i wydech. Opuść dłoń do dłoni. Ustaw dłonie na szerokość barków i przejdź do psa z głową w dół. I przejdź do deski, uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, przodem ciała unieś ręce i znowu prawa ręka do tyłu, zrotuj bark, podwiń kość ogonową i biodra w górę. Lewa ręka ciągnie w tył, jeżeli szyja boli, możesz podłożyć dłoń pod tył głowy. Zostań na 3, na 2, na 1. Pięknie. Biodra napięte, prawa ręka do lewej, lewa ręka po łuku w tył, ściągnij bark, podwięz ogon, podnieś miednicę, prawa ręka w tył. Możesz podeprzeć głowę. Oddychaj. Bardzo dobrze. Biodra w dół, ręka do ręki, wdech. I z wydechem przenieś ręce w tył. Zapleć palce dłoni. Odciągnij proste ręce od boków ciała. Postaraj się aktywować nieco bardziej brzuch. Patrz na wprost. I rozpleć ręce. Wróć do psa z głową w dół, wdech. I teraz przejdź do deski. Opuść kolana. Opuść lewą goleń w poprzek maty. Prawą stopę wyprostuj w linii z lewym kolanem. I teraz prawą ręką pociągnij w lewo i delikatnie po skosie, tak żeby otworzyć klatkę piersiową. Pełny wdech i wydech. Bardzo dobrze. Opuść dłoń do dłoni. Wróć kolanami na środek maty i teraz druga noga w poprzek, lewa noga prosta. Odepchnij się od dolnej ręki, lewą ręką po łuku sięgnij za głowę, wypychaj górny bok. Bardzo pięknie. I wróć ręką do ręki. Skręć kolana, przejdź do psa z głową w dół, wdech. I teraz będzie nowy element. Przejdź do deski.
I teraz lewe kolano przełóż za matę na prawą stronę. Prawa noga prosta, lewa noga zgięta, usiądź pośladkami na piętach. I teraz unieś biodra i wróć do deski. Bardzo dobrze. Prawa noga w lewo, lewa noga prosta, usiądź. Wdech, aktywny brzuch, unieś biodra, wróć do deski. Pies głową w dół. Bardzo dobrze. I teraz, jeżeli możesz, przejdź do siadu skrzyżnego w wybrany przez siebie sposób. Następnie wyciągnij stopy w przód. Złap za kolana, wydłuż kręgosłup i odłóż prawą rękę za prawym pośladkiem, palce stopy do tyłu. Ściągnij prawy bark, wyciągnij lewe ramię. I teraz odpychając się od nóg, podwijając miednicę, unieś biodra, sięgnij lewą ręką dalej. Wprowadź oddech, pośladki w górę na 3, na 2, na 1. Teraz w kontrolowany sposób. Zejdź w dół, złap za kolana, wdech. Lewa ręka w tył, palcami od siebie. Prawa ręka w górę. I podwijając miednicę, unieś biodra i sięgnij teraz prawą ręką w tył. Głowa może patrzeć w dół. Zostań 3 oddechy. Pięknie i zejdź w dół, bardzo dobrze. Złap za kolana i teraz okrągłe plecy, wklęsłe plecy. Okrągłe plecy, wklęsłe plecy. Świetnie, skrzyżuj golenie. Na chwileczkę usiądź w siadzie skrzyżnym z wydłużonym kręgosłupem. Ostatni element, niespodzianka na dzisiaj, pozycja dzikości. Najpierw zobacz, jak pozycja wygląda, a potem spróbujemy ją razem odtworzyć. Tutaj z siadu skrzyżnego mogę wejść do klęku przez przesunięcie ciężaru ciała w przód. I wracam sobie do psa z głową w dół. Najpierw zobacz. Będzie pies z głową w dół, deseczka. Następnie znowu przełożysz lewą nogę za matę po prawej stronie. Usiądziesz pośladkami. I teraz będziesz unosić biodra, podniesiesz lewą piętę, prawa noga jest prosta i pociągniesz lewą ręką po skosie w tył. Wysoko miednica, pośladki napięte. I potem obniżysz biodra i przełożysz się do przodu, do deski. Usiądziesz, odpoczniesz. Jeżeli to jest za trudne dla ciebie i już widzisz, że ten wariant jest poza zasięgiem na razie, zrób poprzednie ćwiczenie, czyli to. Okay? To też nas mocno wzmacnia.
Poprawia wygięcia. Jak jesteście gotowe, gotowi, zapraszam. Pies z głową w dół. Weź głębszy wdech. Z wydechem wypuść napięcie. I teraz stając na palcach, wypychając górne plecy, idziemy do deski. Zostajesz na prawej ręce i prawej nodze. Lewą nogę unosisz, przekładasz za prawą krawędź maty. Siadasz na prawym pośladku, lewa noga zgięta. I teraz opuszczasz prawą stopę, podnosisz lewą piętę, pchasz miednicę w górę. Tak, pośladki napięte na 3, na 2, na 1. Teraz opuść biodra, skręć się dłonią do dłoni, uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, wyciągnij ręce w przód, teraz złap za grzbiet dłoni, opuść prawy bark i troszeczkę rozciągnij nadgarstek. Świetnie. I lewa ręka wyciągnij, zegnij w stronę przedramienia, naciśnij, rozciągnij grzbiet nadgarstka. Bardzo dobrze. I rozluźnij ręce. Druga strona. Pies głową w dół, piękny, mocny, stabilny wdech. Idziemy przez okrągłe plecy do deski. Zostajesz na lewej ręce, lewej nodze. Prawą nogę przekładasz za lewą krawędź maty, siadasz na pośladkach. Teraz ściągasz lewy bark, opuszczasz lewą stopę, prawa pięta w górę. Otwórz prawy bok ciała. Odepchnij się od lewej ręki, pociągnij prawą ręką w przód. Na 3, na 2, na 1. Opuść biodra, dłoń do dłoni, pies głową w dół i usiądź. Usiądź pośladkami na piętach, przenieś ręce w tył, złap od tyłu za przedramiona. I teraz rolując barki, zsuń delikatnie łopatki, przechyl głowę w lewo, rozluźniając prawą stronę szyi, opuszczając prawy bark niżej. Głowa do centrum i teraz lewy bark ciężki, głowa w prawo.
Świetnie. I do centrum. Złap od przodu teraz za kolana, zaokrąglij plecy. Wydech, zginając łokcie, plecy wklęsły, wdech. I wydech, okrągły grzbiet. I wdech, plecy wklęsły. Ostatni raz. Bardzo dobrze. Daj sobie teraz 5 długich oddechów, aby energia ta zewnętrzna, poruszona poprzez praktykę, powoli zaczęła spływać do wnętrza. Łagodnie wycofuj uwagę na oddech. I teraz przygotuj się do siavasany. Połóż się na plecach. Zanim totalnie odpłyniesz, zadbaj o ułożenie miednicy. Zobacz. Podnieś biodra, podwiń kość ogonową, aby wydłużyć dolne plecy. Kręg po kręgu opuść lędźwie i potem równo wyprostuj obie nogi. Tak oddal je od siebie, puść uda na zewnątrz, palce stóp na zewnątrz i teraz ręce, zobacz na ręce, wnętrza rąk lekko do góry. Broda do mostka. I sprawdź teraz, czy leżysz równo, symetrycznie. Oczywiście mając na względzie wygodę. Wygodę, która łączy się z otwartością ciała. Otwartością na przepływ, tak aby krew, limfa mogły swobodnie przepłynąć przez płuca, przez organy, aby ewentualne zastoje miały szansę się troszeczkę odświeżyć. I możesz teraz przymknąć oczy. Zaproś uwagę do brzucha. Rozluźnij teraz totalnie brzuch. Rozluźnij podbrzusze i pachwiny. Rozluźnij pośladki, krocze, cały ten obszar. Centrum naszej mocy, kreatywności, twórczości niech teraz się otworzy na Twoją świadomość.
Obserwuj subtelne pulsowanie w dole ciała, pulsowanie oddechu. Nogi stają się ciężkie, pasywne, odpoczywają. Rozluźniają się teraz Twoje barki, całe ramiona, cała kontrola, która jeszcze na nich spoczywa, niech spłynie w dół. Dół ciała, góra ciała, głowa zatapiają się w siawasanie. Stajesz się siawasaną na poziomie ciała, umysłu, emocji i tego pierwiastka duchowości, jakkolwiek byś nie rozumiała, nie rozumiał tego zagadnienia. Na poziomie emocji i istnienia. Istnienia w tym stanie świadomości, w tej konkretnej historii. Regenerujesz się, odpoczywasz, zbierasz owoce praktyki. Powoli, łagodnie ułóż dłonie na brzuchu albo na klatce piersiowej. Niech ciepło z rąk spłynie do centrum. Teraz ugnij kolana, postaw stopy na ziemi. Unieś powieki, przyciągnij się, jeśli masz ochotę. I powoli, przewracając się przez bok, usiądź.
Dziękuję Wam za dzisiaj. Namaste. Życzę Wam wszystkiego pięknego dzisiaj i w ogóle. <laughs> Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, podzielcie się materiałem. Zapraszam też na Instagrama, gdzie pojawiają się cały czas nowe treści i inspiracje. To co? Dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!